Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy, witam was w kolejnym odcinku z serii Poezja Widzów i kolejnym odcinku, czternastym już e, właśnie zapowiadanie Mateusza, auto, autorstwa Mateusza e, pod tytułem właśnie Żółte trupy, e, który opowiada o zmaganiach bo grupy bohaterów w postapokaliptycznym świecie opanowanym przez zombie, e, gdzie czają się też inne różne zagrożenia, takie jak wrogie grupy ludzi. E, No miałem już dzisiaj e, nic nie nagrywać, ale stwierdziłem, że w sumie a nagram sobie. E, także siadłem do tego odcinka. E, no i co, próbujemy. Zobaczymy, co tam e, się wydarzy ciekawego. Mam wrażenie, że coś jeszcze miałem dodać w ramach wstępu, a to może mi się przypomni w trakcie. Rozdział czternasty. Tajemniczy telefon. dwudziestego siódmego września dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku. Halo? Powiedział John. Niemożliwe, w końcu ktoś odebrał. John nie wiedział, z kim rozmawia, jednak po głosie stwierdził, że jest to mężczyzna w średnim wieku. Kto mówi? Jak się tu zadzwoniłeś? Zapytał. Wybierałem losowe numery, aż w końcu się udało, powiedział mężczyzna. Gdzie jesteś? Zapytał John. Nie mogę powiedzieć, odparł mężczyzna. Jest tam bezpiecznie? Zapytał John. Tak, rzekł mężczyzna. Dlaczego jesteście bezpieczni? Spytał John. Jesteśmy z dala od wszystkiego, powiedział, męż- powiedział mężczyzna. Nikt was nie atakuje? Zapytał John. Nikt nas nie atakuje i nikt się nie zmienił. Zombie nie mają dostępu do tego miejsca, odpowiedział mężczyzna. W tym momencie John odżył i wiedział, że jest to szansa, której, której nie można zmarnować. Gdziekolwiek jest mężczyzna, z którym rozmawia, musi tam dotrzeć. John znów zaczął mówić. Możecie nas przyjąć? Jest nas zaledwie kilku, ale potrzebujemy pomocy i sami możemy pomóc. Powiedz tylko, gdzie jest, gdzie jesteś, a dotrzemy tam. Muszę pogadać z innymi, odparł mężczyzna. Nie rozłączaj się, sam mogę z nim pomówić, rzekł John. Zadzwonię za godzinę, powiedział mężczyzna, po czym się rozłączył. Po chwili do pokoju wszedł Wojciech. Rozmawiałeś z kimś? Zapytał. Tak, odparł John. Nikogo tu nie widzę, rzekł Wojciech. Przez telefon, powiedział John. Wojciech popatrzył na Johna ze zdziwieniem. Jak to? Zapytał. Ktoś wybierał losowe numery, aż w końcu się dodzwonił. Mają bezpieczne miejsce z dala od tego wszystkiego. Powiedział, że zadzwonią za godzinę, odpowiedział John. W takim razie zostanę tu z tobą i poczekam, aż zadzwonią, rzekł Wojciech. Nie, chcę być sam, odparł John. Wojciech uszanował zdanie Johna i opuścił pokój. W tym czasie grupa pisowców wróciła do miasteczka, gdzie Franek zwołał wszystkich pisowców zdolnych do walki. Jednak nie powiedział dokładnie, o co chodzi. Rywanezowi się to nie podobało i był zaniepokojony. Dlatego zapytał Franka, o co chodzi.
Po co to zebranie? Macie jakichś wrogów? Musimy załatwić pewną sprawę, odparł Franek. Jaką? Zapytał Rewanes. Bandyci, o których mówiłem, osiedlili się niedaleko. Musimy ich zniszczyć, zanim oni zniszczą nas, odparł Franek. W porządku, jeśli nam zagrażają, trzeba tak zrobić. Pomogę wam, odpowiedział Rewanes. Nie, ty zostaniesz pilnować obozu, odparł pewnie Franek. Franek wiedział, że nie może pokazać Rewanesowi, z kim tak naprawdę walczą, ponieważ ryzykowałby tym, że Rewanes zmieni stronę i dołączy do Żywiec Original. No dobra. Rewanes był trochę zdziwiony zachowaniem Franka, jednak uznał, że może to dla niego lepiej, ponieważ nie będzie się narażał w walce z bandytami. Mimo to zachowanie Franka go zastanawiało. Zastanawiało. E, miał poczucie, jakby był traktowany trochę inaczej niż pozostali. John ciągle czekał w pokoju z telefonem, aż w końcu ponownie usłyszał dzwonek i momentalnie podniósł słuchawkę. Halo? To z tobą wcześniej rozmawiał Maciek? Zapytał mężczyzna. John poznał po głosie, że rozmawia teraz z kimś innym, jednak zrozumiał, że jest to osoba z tej samej grupy. Tak, miał pogadać z resztą i zadzwonić za godzinę, odparł podekscytowany John. Słuchaj, jeśli chcecie do nas dołączyć, musimy wiedzieć, że jesteście dobrymi ludźmi, rzekł mężczyzna. Jesteśmy dobrzy, zapracujemy na siebie, możecie nam zaufać, powiedział John. Tego nie wiemy, odparł mężczyzna. Co więc musimy zrobić, żebyś nas zauf- nam zaufał, zapytał John. Ilu zombie zabijesz, zapytał mężczyzna. Dlaczego to dla ciebie ważne? Zapytał zdziwiony John. Po prostu odpowiedz, rzekł mężczyzna. Nie wiem, nie liczę tego, odparł John. Czyli zabijesz ich wielu, powiedział mężczyzna. To źle? Zapytał John. Nie, po prostu chciałem wiedzieć. Mężczyzna kontynuował. Ilu ludzi zabiłeś? Zapytał. Johnowi nie spodobało się to pytanie i znów zaczął wspominać Axreya oraz inne momenty, z których nie był dumny. Chwilę pomyślał, po czym zaczął mówić. Żadnego. Chyba jednak nie warto ci ufać, odparł mężczyzna, po czym się rozłączył. Hmm. John w tym momencie wpadł w furię i zaczął uderzać pięścią w stół oraz krzyczeć. Zrozumiał, że stracił szansę, ale nie rozumiał dlaczego. Wiedział, że skłamał i być może mężczyzna, z którym rozmawiał, to wyczuł. John usiadł ponownie na podłodze i zaczął rozmyślać. W tym czasie żywiecka bateria dalej podróżowała. Po, po, po spotkaniu z Zyxim byli uzbrojeni po zęby i mieli zapasy na kilka dni. Jednak teraz chcieli znaleźć miejsce pod obóz. Dochodził wieczór, więc postanowili, że zatrzymają się w lesie. Rozpalmy ognisko i spędźmy tu noc. Będziemy zmieniać wartę co dwie godziny, powiedział Axray. Słońce chowało się już za horyzont, więc grupa rozłożyła śpiwory. Możecie iść spać, ja zostanę i popilnuję, powiedział Axray. Gdy Michał i Dewel usnęli, Axray zaczął myśleć o spotkaniu z Zyxim i o tym, co ten, yy, o, co ten mu powiedział. Zastanawiał się nad tym i po części go rozumiał, ponieważ sam kiedyś zwątpił się wykruszył. Myśl ta nie dawała mu spokoju, więc wyjął krótkofalówkę i spróbował skontaktować się z Zyxim. Jednak nie dostał żadnej odpowiedzi.
Axray po dwóch godzinach wartowania, wiedząc, że okolica jest spokojna, postanowił, że przejdzie się kawałek i gdy odszedł na kilkadziesiąt kroków od obozu, zauważył oświetlony budynek poza lasem. Zrozumiał, że jest on prawdopodobnie przejęty przez ludzi. John ciągle siedział przy telefonie z nadzieją, że ten znów zadzwoni. Grupa zaczęła się o niego martwić, jednak gdy próbowali z nim porozmawiać, John nie był skłonny do rozmowy i wolał być sam ze sobą. Po kilku godzinach, gdy grupa już szykowała się do snu, telefon niespodziewanie znowu zadzwonił. John od razu wstał i podniósł słuchawkę. Halo? Dlaczego szukasz Rafała? Zapytał mężczyzna. John ponownie rozmawiał z kimś innym i był zdezorientowany. Nie wiedział, w, w jaki sposób poprzedni rozmówca wykrył jego kłamstwo, a na dodatek miał wrażenie, że poznaje głos osoby, z którą teraz rozmawia. Co? Zapytał ze zdziwieniem. Powinniśmy o tym porozmawiać, Johnny, odparł mężczyzna. John w tym, Johna w tym momencie przeszły ciarki. Skąd wiesz, jak się nazywam? Zapytał z zaniepokojeniem. Bo cię znam, odparł mężczyzna. Skąd? Zapytał John. Rozmawiałeś wcześniej z Maciejem i z Rafałkiem, odparł mężczyzna. Pamiętasz ich? Zapytał. John zrozumiał, że mężczyzna wspomina o osobach, które zabił, jednak nie miał pojęcia, skąd o nich wie. John zaczął znów czuć się dziwnie, tak w, jak wtedy, gdy widział Axreya, oraz zaczął wracać myślami do momentów, których wolałby nie pamiętać. Ile masz jeszcze naboi? Zapytał John. Pięć, rzekł Maciej. Ja sześć, odparł John, po czym wystrzelił w kierunku zombie. Został mi ostatni, powiedział John. Mi też, odparł Maciej. Przepraszam, powiedział John. Co? Zapytał Maciej. W tym momencie John strzelił Maciejowi w nogę, a horda zombie dorwała Maciej, Macieja, jedząc go żywcem. Halo, wciąż tam jesteś? Zapytał mężczyzna. Tak, ale nic z tego nie rozumiem, odpowiedział John. Naprawdę nie wiesz, z kim rozmawiasz? Zapytał mężczyzna. W tym momencie skojarzył głos mężczyzny, dotarło do niego, że jest to Axray. Zrozumiał również, że cała rozmowa tylko jego dziwne wyobrażenie. Dlaczego mi to robisz, żywiec? Zapytał John. Naprawdę nie chciałem, dodał. A jednak to zrobiłeś, odpowiedział Axray. Przepraszam, rzekł John. Axray zaczął mówić. Rozumiem cię. Pewnie na twoim miejscu zrobiłbym to samo. Pamiętaj, że nieważne co się stanie, nie cofniesz tego, co zrobiłeś. Ale możesz zmienić przyszłość. Musisz tylko się obudzić i poprowadzić dalej tę grupę. Cieszę się, że w końcu mnie zrozumiałeś, powiedział John. To dobrze, ale jeśli chcesz odkupić winy, musisz się ogarnąć i powiedzieć grupie prawdę, powiedział Axray. Nie mogę, odparł John. To jedyna droga. Jeśli tego nie zrobisz, wspomnienia ciągle będą do ciebie wracać, rzekł Axray. John pomyślał przez dłuższą chwilę i doszedł do wniosku, że nie może tak żyć i Axray ma rację. Masz rację, powiem im, powiedział John. Liczę na ciebie. Powodzenia, odparł Axray. John w tym momencie przestał słyszeć Axraya i poczuł się znacznie lepiej. Teraz był już w tym... Teraz był już w pełni świadomy, że cała rozmowa odbywa się tylko w jego głowie. Zrozumiał, że na tym etapie musi powiedzieć grupie całą prawdę, ponieważ to pozwoli mu uspokoić swój umysł i pozbyć się tych dziwnych zwidów.
Gdy John wrócił do grupy, część z nich już spała. Jednak ci, którzy jeszcze nie zasnęli, zauważyli, że jest on jakiś inny niż w ostatnich dniach. Już ci lepiej? Zapytał Mateusz. Tak, odparł John, po czym obudził tych, którzy jeszcze spali i zaczął mówić. Ostatnio zachowałem się dziwnie, ale chciałbym się wytłumaczyć. Grupa była zaskoczona, ale jednocześnie zadowolona, że John w końcu chce z nimi rozmawiać. Czas najwyższy, myśleliśmy że o wybraniu nowego lidera, powiedział Gaming. John z trudem zaczął mówić. Moje zwidy były związane jedynie z Axreyem, a nie z innymi osobami, tak jak wam dziś powiedziałem. Sporo o tym myślałem, gdy siedziałem w pokoju, zadzwonił telefon. Rozmawiałem z Maciejem, Rafałkiem i Axreyem. Oczywiście nie naprawdę, bo nie żyją. Wszystko to działo się tylko w mojej głowie, ale pozwoliło mi zrozumieć całą tą sytuację. Nic z tego nie rozumiem, powiedział Tomek. Grupa była zdezorientowana. Znów coś z tobą nie tak? Zapytał Żółty. Nie, teraz myślę trzeźwo. Wiem, jak to wszystko brzmi, ale jeśli zrozumiecie, przez co przechodziłem, znajdziecie w tym sens, odparł John. Kontynuuj więc, powiedział Mateusz. To, co teraz usłyszycie, może się wam nie spodobać, ale wiedzcie, że nie będę robił tego dla siebie, a po to, by chronić grupę, powiedział John, po czym westchnął i po chwili zaczął ponownie mówić. Zabiłem trzy osoby, o których wam nie mówiłem. Był to Maciej, Rafałek i Axrej. Grupa była w ciężkim szoku i zaczęli nawet bać się Johna. Mateusz domyślił się, że to John zabił Rafałka, a Gaming spodziewał się, że mógł zabić Macieja. Nikt jednak nie zakładał, że John zabił Axreya, co nie spodobało się grupie, ale jednocześnie nie wiedzieli, dlaczego właśnie teraz o, im o tym powiedział. Nastała cisza, która trwała kilkanaście sekund. Jednak w końcu Żółty postanowił się odezwać. No dobra, szczerze nie bardzo mnie interesuje los Rafałka, bo też chciałem go zabić, ale dlaczego zabiłeś Axreya? Zapytał. Nie będę kłamał, nie tym razem. Nie zgadzaliśmy się, uważałem, że Axrej nie poprowadzi tej grupy. Musiałem to zrobić, byśmy mogli pójść dalej i przeżyć. Jednak z perspektywy czasu dostrzegam, że był to błąd i przepraszam. Gdybym mógł cofnąć czas, powiedział John. Żółty nie był zadowolony z tej odpowiedzi i w tym momencie stracił zaufanie do Johna. Doceniam, że zdałeś się na odwagę, by nam to powiedzieć. Nie wiem, czy ci wybaczę, ale teraz przynajmniej jesteś z nami szczery, powiedział Gaming. Tak, nie oczekuję przebaczenia, ale przez ostatnie dni mo- nie mogłem z tym żyć. Co cię skłoniło, by się z tym, tym z nami podzielić? Zapytała Jagoda. Tak jak mówiłem, rozmawiałem dziś z wami, z nimi przez telefon. To była też część twoich zwidów? Zapytał Wojciech. Tak, cała rozmowa była jedynie w mojej głowie, ale dzięki temu zrozumiałem, w jakim kierunku muszę iść. Do tej pory myślałem, że liczy się tylko przetrwanie, jednak teraz wiem, że to nie jedyna rzecz, o której powinniśmy pamiętać w tym świecie, powiedział John. Grupa miała mieszane odczucia. Nie mogli zrozumieć, czemu John zabił Axreya. Jednak zrozumiała, że naprawdę żałuje swoich czynów i zaczęli widzieć w nim ponownie osobę, którą był na początku epidemii.
To chyba czas, byś do nas wrócił, powiedział Mateusz i wręczył Johnowi pistolet, dając mu do zrozumienia, że ponownie uznaje go za lidera grupy. John wziął pistolet i pierwszy raz od wielu dni poczuł się trochę lepiej. Po kilku minutach grupa udała się do snu, a w tym czasie Franek zebrał wszystkich pisowców gotowych do walki, by o poranku zaatakować szkołę. W skład grupy szturmowej Franka chodziło, wchodzi ponad czterdzieści pisow-, czterdziestu pisowców, a każdy z nich jest uzbrojony w karabin maszynowy. Część z nich posiada również granatniki i wyrzutnie R P G. Jutro przygotowujemy się do ataku. Ci bandyci wyrządzili nam wystarczająco dużo szkód i zabili kilku naszych ludzi. Zrównamy ich obóz z ziemią i wybijemy co do jednego, powiedział Franek. Tak jest, krzyknęli pisowcy. Franek był żądny krwi, gotowy na wojnę z żywiec Original, który niczego się nie spodziewało. John przez ostatnie dni zbyt dużo czasu miał zbyt dużo czasu na myślenie i siedział w swojej głowie, przez co przestał pamiętać o prawdziwym zagrożeniu, które czeka poza terenami jego obozu. A przynajmniej pierwszy raz od wielu dni mógł spać spokojnie. No i to koniec tego rozdziału. Fajny rozdział, w sensie taki psychologiczny, bo mieliśmy to, że John w końcu się no, złamał, przełamał, e, jednak zdecydował się, że powie grupie o tym, co zrobił, co go z, co tak naprawdę uczynił, co teraz go spotkało, że te rozmowy przez telefon, które miały miejsce jedynie w jego głowie. Właśnie tak myślałem od początku, jak to zaczynałem czytać, że to jednak pewnie się w jego głowie działo. I też później jak te imiona się pojawiły, że no niestety wiadomo, że no nie udało się tak losowo, by było z kimś porozumieć, by szukać pomocy. I też nie wiadomo, czy ten telefon tak naprawdę by działał. Będąc tyle lat nie uży-, czy no nie wiadomo jak długo był nieużywany, ale no mógł nie działać. No grupa Franka przygotowała się naprawdę dobrze. Każdy ma karabin szturmowy, co samo w sobie już jest potężną bronią, a dodatkowo mają granatniki, ee, a także wyrzutnie R P G. No i jest ich czterdziestu, natomiast żywiec Original to zostało, nie wiem, z siedem osób max. Zaraz policzę sobie jeszcze. Albo i sześć, kurczę. Nie, siedem, bo jeszcze Wojciech, ale Wojciech nie umie się bić. Nie umie walczyć zbytnio, jest lekarzem tylko. Eee, może być ciężko.
Znaczy no w The Last of Us też były takie te klimaty, że na przykład była dwójka czy trójka naszych bohaterów, a było piętnastu czy e, iluś mm, tych wrogów i się tam ich kroiło, ale, ale tutaj przewaga no, jest naprawdę ogromna. E, też jeżeli chodzi o uzbrojenie, też jest kolosalna różnica, myślę. No ciekawe, jak to się zakończy. Obawiam się, że ktoś może zginąć. No takim pierwszym kandydatem jest Wojciech w sumie, bo on tak za bardzo, za dużo nie wnosi do naszej historii. Yy... No reszta postaci moim zdaniem zasługuje, by jeszcze pożyć. I myślę, że jeszcze mogą coś wnieść do tej historii. Też tak, tak się zastanawiałem, że jak widział ten budynek X-Ray, to może yy, żywiecka bateria też yy, dotarła do tej szkoły, albo widzi ją z daleka i może dotrze w tym samym czasie co grupa Franka i też otworzą do nich ogień i będzie walka. Może Michał yy, z Dewalem i z Axrayem właśnie też pomogą w odparciu tego ataku. Może się któryś z nich nawet poświęci, no nie wiem. Ciekawe też, jak John zareaguje, jak zobaczy, że Axray przeżył, że nie zginął wtedy w stodole. No ciekawe to może być. Bardzo też mi się w tym rozdziale podobało to, że mieliśmy takie jakby retrospekcję w głowie Johnny'ego, bo była przytoczona ta scena właśnie jak uciekali ze szpitala tego opuszczonego John i Maciej, co uciekali najpierw przed tym zombie gigantem, później przed hordą. Fajne to, fajne to było. I czy coś jeszcze mam do dodania? No, no chyba nie. Myślę, że to wszystko w tym odcinku, także dziękuję serdecznie za uwagę, za wysłuchanie mnie. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!